Witam Was ponownie. Słuchajcie, dzisiaj będę robił coś naprawdę wielkiego. Ale jeszcze tak na samym początku muszę Wam powiedzieć, że ten vlog będzie zlepkiem ujęć kręconych na przestrzeni miesiąca bądź dwóch. A będę dzisiaj robił stół z tych dwóch kawałków drewna, które przywiozłem niedawno. Jest to deska dębowa, pięć i pół centymetra szeroka. Zamysł jest taki, żeby zrobić ten stół z dwóch właśnie desek. Po środku ma być kanion. Gdzieś tam będą jeszcze jakieś dodatki, które to wszystko upiększą, ale to sobie zobaczycie w dalszej części. Jak na razie dechy tak się prezentują. Oczywiście trzeba z tym jechać do stolarni, która ma odpowiednie maszyny, żeby przeszlifować tak grube dechy, szerokie. Także ja się za niedługo wybieram do takiej stolarni i pokażę już Wam, jak te deski będą wyglądać po przeszlifowaniu. A to ujęcie kręcę już po powrocie od stolarza. Pozdrawiam chłopaków, którzy stworzyli miłą, radosną atmosferę w trakcie właśnie obrabiania tego drewna. Słuchajcie, te dwie deski już są tutaj przeheblowane, przeciągnięte przez grubościówkę, jak również przez szlifierkę bębnową. Także gładkość już jest zadowalająca. Oczywiście to wszystko jeszcze będzie tutaj polerowane i tak dalej. Ja sobie teraz chodzę tutaj przy tych deskach i słuchajcie, trzeba się trochę zastanowić, jak to wszystko tutaj ustawić, żeby uzyskać maksymalną długość tego blatu. Mi chodziło o dwieście trzydzieści centymetrów, ale niestety musiałem zrezygnować z pięciu centymetrów, ponieważ tutaj wystąpiła taka rzecz. To drewno jest troszeczkę tutaj spróchniałe i niestety cięcie będzie musiało być pięć centymetrów wcześniej. Także akurat to cięcie przypadnie na tym sęku, który również będzie zalany żywicą. To doda też jakiegoś takiego fajnego smaczka temu wszystkiemu. Kanion ogólnie tak się prezentuje i myślę, że po przesunięciu tych desek ta ładna buła wkomponuje się bardzo ładnie w to miejsce, jak również z tej strony to uwydatnienie również bardziej tutaj się wkomponuje. Także czeka mnie teraz okorowanie tych desek, a później już jakieś inne dziwne rzeczy, chociaż jeszcze powiem szczerze, nie mam wizji do końca, jak to ostatecznie będzie wyglądać. W międzyczasie zamówię sobie jeszcze nogi do tego stołu i przemyślę tutaj kwestie właśnie jakieś takie związane z tą szybą, która tutaj miała być wkomponowana. Jeszcze do końca nie wiem, jak to będzie wyglądać. Mam nadzieję, że to będzie również niespodzianką dla Was. Ja jeszcze się zastanawiam nad pewnymi rzeczami.
Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the
I tym sposobem pozbyłem się tego, czego nie powinno być na tych deskach, czyli okorowałem je i teraz właśnie Wam je pokażę, jak to wyszło. Moim zdaniem wyszło świetnie. Starałem się jak najbardziej wygłaskać tutaj to drewno, chociaż przyznaję, że było ciężko w niektórych momentach. I słuchajcie, postanowiłem, że zostawiam tutaj te piękne rzeczy, które tutaj właśnie widzicie. Czyli właśnie to i z drugiej strony, ponieważ bardzo fajnie się to komponuje. Miałem taki zamysł, żeby zrobić tu taką wstawkę i połączyć te dwie deski. Taką wstawkę mniej więcej na dwadzieścia pięć centymetrów, która będzie przechodzić w szybę, ale jednak stwierdziłem, że to są rzeczy, które nadają największego smaku, także to zostawiam. Będę chciał zrobić ten stół w taki sposób, żeby po prostu jak najmniej było problemu ze złożeniem go i słuchajcie, nie będzie żadnych tutaj wklejanych rzeczy, tylko będzie belka, taka beleczka, która będzie od spodu przykręcona. Jednocześnie ona będzie pełniła funkcję tutaj właśnie zabezpieczenia tej szyby, która tak naprawdę nie jest za gruba, bo jest to szyba szóstka. Niestety nie udało mi się innej dostać. Także będą tutaj takie dwie beleczki, które będzie można bardzo łatwo zdemontować. Jest już wieczór i dzisiaj będę chciał tylko zamaskować takie pewne niedoskonałości tutaj tych desek, czyli jakieś takie drobne otwory po kornikach. Jak również chciałbym uzupełnić żywicą epoksydową, na razie bezbarwną, takie rzeczy jak właśnie tutaj ten sęk, po to, aby później, gdy będę lał żywicę z barwnikiem, żeby po prostu ten barwnik mi nie przesiąkł do drewna. Jak starczy czasu, to chciałbym sobie jeszcze dzisiaj zrobić te beleczki tutaj po obydwu stronach z tego właśnie kawałka drewna, który tutaj stoi. I tutaj muszę Wam powiedzieć, że tu bym chciał sobie zrobić jakiś taki bajerek w tych beleczkach, ale to pochwalę Wam się później.
We're broken, it's tragic, we're not all elastic, but maybe there's magic, believe you could have it. And I know of sadness, the anxious and panic, the infinite vastness of all that is
Jestem teraz tuż przed zrobieniem żywicy epoksydowej. Słuchajcie, co będzie mi potrzebne? Dwa kubki, strzykawka do aplikowania właśnie żywicy do takich drobnych sęczków, pęknięć, małe mieszadełko, akurat w moim przypadku z pleksji i oczywiście najważniejsze, żywica epoksydowa z utwardzaczem. To wszystko mieszam w stosunku sto do pięćdziesiąt. Czyli tutaj sto procent żywicy, w moim przypadku Epidian sześć pięć dwa i pięćdziesiąt procent utwardzacza. Na końcu do tego wszystkiego dodam barwnik w kolorze czarnym. Te drobne ubytki już mam zalane żywicą i zaszpachlowane. Słuchajcie, ja wiem, że może śmiesznie to wyglądało, że pcham szpachelkę tam w te dziurki strzykawką, ale naprawdę one są tak głębokie, że raczej szpachelką chyba bym tam nie wepchał zbyt dużo. To wszystko już jest zalane żywicą bezbarwną.
Tak jak mówiłem wcześniej, na razie bezbarwna. Za chwilę będę już lał z barwnikiem, a barwnik będzie czarny. Barwnika daje się do pięciu procent objętości całej żywicy, całej mieszanki. Może zacznę od tego kanionu. Tak się zastanawiałem, czy nie wylać go na dwa razy, ale zaryzykuję i zrobię go na raz. No to zalewam. O. Niech to się ładnie rozleje. Wejdzie tam wszędzie. O, dobra, teraz jest tak szczubeczkiem. Jestem już po zalaniu tych wszystkich małych ubytków, także ta żywica cały czas sobie gdzieś tam wsiąka w to drewno. Przyjdę za kilka godzin i jeszcze zobaczę, czy gdzieś nie uzupełnić, bo słuchajcie, tutaj dolewałem już chyba ze trzy razy tutaj do tego sęku i cały czas ona mi osiada. Aż się boję, czy czasami gdzieś tam nie ma jakiejś dziurki od spodu i gdzieś tam mi ona nie ucieka i nie zaleje maszyny. Ale zobaczymy, jak <laughs> podniosę już, gdy ona po prostu stwardnieje. Minęło dwanaście godzin, jestem tutaj z powrotem i muszę Wam powiedzieć, że troszeczkę jeszcze będę musiał nadlać, ponieważ gdzieś to tam jeszcze wciekło w głąb drewna i tak wciekło, wyobraźcie sobie, że trafiła mi się taka przygoda, mianowicie ten duży sęk, który zalewałem, po drugiej stronie tej deski gdzieś ta żywica znalazła sobie szczelinkę, mimo że ja to wszystko gdzieś tutaj taśmą już jeszcze zabezpieczyłem. Mimo to gdzieś tam przeciekło to wszystko i po prostu pod deskę się dostało. Także miałem jeszcze tutaj przygodę z odrywaniem tej deski tutaj od tego M D F-u, na którym to wszystko leżało. Ja Wam teraz pokażę tę stronę, która jest prawidłowa i wygląda to właśnie tak. Także jak zalewałem, pamiętacie, był naddatek, a teraz troszeczkę to wszystko jeszcze weszło z powrotem i będę musiał znowu nadlać. W międzyczasie jeszcze gdzieś tam pojawiły się pęcherzyki w niektórych miejscach, gdzie bym w ogóle się nie spodziewał, że się pojawią. Także to sobie jeszcze teraz zeszlifuję tak na szybko i spróbuję nadlać tam, gdzie jest brzydko zrobione. A te ujęcia kręcę już sześć dni po wylaniu żywicy i pierwsze co, zabiorę się właśnie za tę niespodziankę, która mi się wydarzyła w trakcie tego zalewania. Trzeba to zeszlifować, ponieważ później te dechy będą obcinane i szlifowane na szlifierce. Ale tutaj muszę poprosić mojego tatę, żeby mi pomógł, ponieważ sam nie jestem w stanie przyłożyć desek ani do piły, która stoi tutaj, ani właśnie do szlifierki.
A teraz jestem już przy maszynie, blaty zostały odpowiednio przycięte. Szyba została tutaj wyrysowana, wymierzona w celu takim, żeby jeszcze sprawdzić frezarkę, czy dobrze po prostu będzie frezować. Ale ja Wam teraz pokażę z bliska ten cały sęk, jak wyszedł. Oczywiście to jest wstępne szlifowanie. To wszystko będzie jeszcze polerowane, także on będzie później czarny. Tutaj musimy się wciąć jakieś sześć i pół milimetra, ponieważ chciałbym tutaj mieć obsadzoną szybę. Ale jeszcze przed frezowaniem na szybę zrobię sobie frezowanie na dwie takie beleczki, które wzmocnią mi tą całą konstrukcję. W belce tej będzie otwór, przez który będzie przechodził pręt i on będzie skręcany mniej więcej gdzieś tutaj i tutaj, od spodu oczywiście, żeby nic nie było widać. Teraz jeszcze muszę sobie zrobić taki mały rysunek na komputerze i odpalam maszynę. Frezując te wyżłobienia pod szybę oraz pod te belki, musiałem odpowiednio ustawić materiał. Jak widzicie na filmie, deski są sklinowane wszędzie od środka, jak również na zewnątrz. Samo frezowanie przebiegało w sumie na trzy razy. Najpierw zagłębiłem się dwa milimetry, później przemierzyłem sobie wszystkie zagłębienia z każdej strony stołu, sprawdzając właśnie, czy jest równo. Okazało się, że po środku gdzieś było za płytko, więc musiałem podnieść ten materiał, podsuwając gdzieś tam złożone kartki papieru, jak widzicie to na filmie. Frezowanie pod szybę zostało wykonane, ale niestety nie w stu procentach. Słuchajcie, tutaj niestety dalej frezarka mi nie dojedzie. Także jestem zmuszony przesunąć te dwie dechy do tyłu i wykonać jeszcze tutaj właśnie frezowanie pod szybę, jak również pod kolejną beleczkę, która będzie właśnie w tym miejscu. Będzie to taki tutaj najcięższy moment z tego wszystkiego, bo muszę to mega precyzyjnie wszystko ustawić, żeby właśnie ta linia cięcia pokrywała się z tą linią, która no tutaj mniej więcej ołówkiem jest narysowana. U mnie jest już nowy dzień, prace nad tym stołem cały czas trwają i słuchajcie, dzisiaj nadszedł czas, żebym Wam zdradził, co za smaczek tam będzie pod stołem, o którym Wam wcześniej wspominałem, a będzie nim właśnie taki moduł zegarka i termometra.
To wszystko będzie wbudowane właśnie w ten stół. Będzie to pod szybą, także jasność tego wyświetlacza troszeczkę się zmieni. Będzie troszeczkę mniejsza, ale też o to mi chodziło, żeby on nie był po prostu zbyt widoczny. To wszystko będzie zasilane akumulatorem żelowym, na którego też trzeba będzie zrobić otwór i gdzieś tam ładnie go przy-, po prostu przymaskować od spodu. Poza tym dzisiaj zajmę się jeszcze właśnie obrobieniem tych beleczek, które będą łączyć te dwa blaciki. Z tego będzie zrobiona taka klejonka i to będzie właśnie obudowa pod ten cały zegarek. Jakoś muszę to zrobić tak sprytnie, żeby to znajdowało się właśnie pomiędzy tymi dwoma deskami. A zacznę tak trochę od tyłu, bo ta mini klejonka musi już sobie schnąć. Następnie wykonam właśnie otwór pod akumulator żelowy i zajmę się tą beleczką. Klejonka sobie schnie, a ja Wam teraz pokażę taki mały przedsmak tej całej mojej pracy. Szyba już sobie leży, została ona przymierzona, wszystko się zgadza co do milimetra w zasadzie. Także teraz otwór pod akumulator żelowy. Będę musiał sobie obrócić właśnie tę deskę, mniej więcej chyba w tym miejscu gdzieś go wyfrezuję, ale oczywiście na odwrocie. Otwór wyfrezowany trzydzieści milimetrów. Także ja Wam teraz pokażę, jak mniej więcej ten zasilacz tutaj będzie wchodził, jak się układał. Ja w międzyczasie sobie wykonałem taką maskownicę, która to wszystko tutaj będzie zamykać. Ten kabelek będzie jeszcze przerobiony, także on będzie sobie przez kratkę chyba wychodził i tam jakoś go zamaskuję właśnie przy nodze. Cały czas wykańczam ten stół i ostatnią taką czynnością, y, będzie właśnie spuszczenie rantów wszystkich, ponieważ są one bardzo ostre, a zrobię to właśnie taką manualną, taką ręczną frezarką. Frez już mam ustawiony, nie wiem czy widzicie, fałka taka, także około trzy milimetry to sobie wszystko tutaj ładnie spuszczę, żeby po prostu ten rant nie był taki ostry. Mam nadzieję, że na sam koniec jeszcze nie zepsuję, bo wszystko można jeszcze oczywiście tutaj zepsuć. Będę musiał działać bardzo ostrożnie. Z tymi krawędziami operacja stała się naprawdę maksymalnie trudna. Trzeba będzie to jeszcze troszeczkę ręcznie wygładzić.
Tak wygląda z bliska ta moja osłona na zegarek z beleczką. Troszeczkę nie docięło, ale to sobie doszlifuję. To wszystko będzie właśnie w tym miejscu. Tutaj. O. Wchodzi nawet. O, fajnie wchodzi. Myślałem, że troszeczkę tu będzie brakować, ale nie. Wszystko się zgadza. A ten zegarek już w takiej pełnej okazałości pokażę Wam w dalszej części vloga. Mam już kolejny dzień i dzisiaj robimy sobie tutaj, mówię robimy, bo z moim tatą musiał mi trochę pomóc, ponieważ to była robota taka w zasadzie na dwóch. Będzie taka beleczka, która będzie z prętem gwintowanym i musimy to wszystko włożyć, ładnie zacisnąć, skręcić razem. Tutaj teraz Wam pokażę tą maskownicę, która będzie właśnie w tym tutaj miejscu. A tak wyszedł ten zegarek, za chwilę go Wam pokażę. Idę na drugi koniec i tu mam taką beleczkę, którą też muszę tutaj wsadzić. I powiem Wam z góry, że no niestety nie udało się mega do-, dokładnie tego tutaj spasować, zmierzyć, ale damy sobie radę, ponieważ coś tam się podszlifuje, coś tam się wygnie, troszeczkę pręta i jakoś to będzie. Beleczki założone. Tutaj sobie zrobiłem taką symulację szyby, szóstki, także teraz tutaj będziemy to skręcać. Tak to wygląda w środku. Przyjdzie taka nakładka, która wcześniej została też przeze mnie dostosowana, podcięta. No trochę mało miejsca, ale musimy dać radę. Mamy tutaj już skręcone te beleczki i teraz ja się wezmę za szlifowanie, bo one delikatnie tak po prostu były szersze, także muszę to wszystko zeszlifować. Tu jeszcze będzie noga w tym miejscu, także to też musi się ładnie tutaj pokrywać. No troszeczkę skacze, trzeba będzie to zeszlifować. Z drugiej strony sytuacja też wygląda podobnie. To jest dosłownie taki niecały milimetr do zeszlifowania. Wszystkie szlifowania na odwrotnej stronie już wykonałem, nawet spuściłem ranty i teraz słuchajcie, najlepsze według mnie, czyli montujemy nogi. Tak wyglądają nogi, tak się prezentują. To wszystko jest skręcane, bardzo fajnie spasowane. Nogi były robione na zamówienie, także takich nóg najprawdopodobniej nigdzie nie kupicie. O takim właśnie profilu grubym. Wszystko, co widziałem w ofertach różnego rodzaju, jest tu na dużo bardziej cienkim profilu. Także no tu musiałem po prostu zamówić te nogi. W ciągu miesiąca mi je wykonali i nie było problemu.
A jeżeli chodzi o wymiary, to tak to zostało pomyślane, żeby tu były cztery centymetry, ten kapinos dziewięć, bo cały blat wychodzi na szerokość dziewięćdziesiąt osiem centymetrów. Początkowo miał być sto centymetrów, ale ze względu tutaj na te beleczki musiałem go trochę zmniejszyć. Także będziemy to za chwilę ustawiać, zaznaczać sobie właśnie miejsca na śruby, po czym zdejmiemy tę ramę i już myślę będę bawił się tutaj z nakładaniem olejowosku. Póki sobie leży ten blat tak właśnie odwrócony, przypomniało mi się o jeszcze jednym zjawisku, które może tutaj po prostu gdzieś występować. Mianowicie chodzi o łódeczkowanie materiału. Jak widzicie, mój stół będzie składał się z dwóch bardzo szerokich desek. One mogą po prostu w późniejszym czasie gdzieś tam się wyprężać, łódeczkować. Dlatego e, gdzieś tam słyszałem od mądrego człowieka, że fajnie jest naciąć po prostu takie deski wzdłuż. Tak jak się bodajże nacina podbitkę. Nie wiem, czy widzieliście. Podbitkę, którą gdzieś tam kładzie się na dachu, czy też na podłogach. Takie deski podłogowe też są ryflowane, że tak powiem, od spodu. To ma właśnie na celu zminimalizować łódeczkowanie. Zatem siadam na maszynę i jedziemy. Jestem po frezowaniu. Blat od spodu już jest w pełni przygotowany. Przeszlifowałem go również miałkim papierem, także jest idealnie gładki. Wykończyłem ładnie boczki. Frezowanie troszeczkę się zmieniło w międzyczasie, ponieważ użyłem frezu szóstki oraz zagłębiłem się na dwanaście milimetrów, czyli około jedna czwarta wysokości całego blatu. W ten sposób mam nadzieję, że te dechy nie będą łódeczkować i po prostu gdzieś tam nie będą też pękać. Teraz przystąpię do nakładania olejowosku. Kupiłem taki olejowosk Osmo. Jeden z najbardziej, myślę, znanych. To będzie półmat. Zatem dajcie mi chwilę czasu. Będzie demontaż i później kolejne części już z osobna sobie umaluję, ale to w dniu jutrzejszym. Kolejny dzień walczę z tym blatem. Pokazałem Wam już przedsmak tego, jak on będzie wyglądał z nogami metalowymi, które nabyłem tam wcześniej, a teraz pokażę Wam przedsmak tego, jak on będzie wyglądał z tą szybą, która już jest właśnie na ten blat położona. I słuchajcie, teraz czeka mnie szlifowanie, dlatego ja sobie teraz przymierzam tę szybę i wychwycę sobie takie momenty, gdzie to drewno bardziej tutaj różni się z tą szybą. Także to teraz mnie czeka, to sobie wszystko ołówkiem zaznaczę i za chwilę, tak jak mówiłem wcześniej, szlifowanie. Myślę, że zacznę od papieru sto dwadzieścia, ponieważ to zostało już przeciągnięte na bębnówce, na szlifiarce bębnowej, także jest dosyć gładki. Zacznę od stu dwudziestu, podejrzewam, że później sto osiemdziesiąt, dwieście czterdzieści i może później takim już zupełnie miałkim, może czterysta, pięćset, zobaczymy. I kurz już opadł z tego całego szlifowania, także ja teraz przystępuję do nakładania olejowosku. Zobaczcie sobie, jak ten blat wygląda. Jest idealnie tutaj, jeżeli chodzi o gładkość tego wszystkiego. Jestem bardzo zadowolony. Także teraz tylko olejowosk, pierwsza warstwa, następnie po dziesięciu godzinach, około dziesięciu godzinach druga i kto wie, czy nie trzecia. Zatem do dzieła. Ja sobie teraz przemaluję pierwszą warstwę olejowoskiem, później w międzyczasie jeszcze pomyślę nad tym zegarkiem, który tu będzie, bo przecież tam trzeba troszeczkę z tymi kabelkami podziałać. I myślę, że już kolejne ujęcia będą już z mojego domu, gdzie zrobię krótkie podsumowanie i pokażę Wam w pełnej okazałości, jak ten blat prezentuje się już z przykręconymi nogami. Stół skręcony, także teraz opowiem Wam pokrótce, na czym polegało właśnie tutaj skręcenie, montaż tych wszystkich elementów. Przede wszystkim zacząłem sobie od stelaża. Musiałem sobie go ustawić na krzesłach, ponieważ nie miałem osoby do pomocy. Tak to właśnie wyglądało, że przykręciłem sobie te belki, następnie położyłem na stelaż te dwie dechy, które również zostały precyzyjnie ustawione. Trzeba było w międzyczasie wkręcić te beleczki, które łączą te dwie deski, a później wszystko przykręcić wkrętami do drewna od spodu, właśnie przez stelaż. Ostatecznie trzeba było jeszcze troszeczkę zadziałać tutaj z tym zegarkiem, czyli zamontować ten akumulator, który ostatecznie został podmieniony na troszeczkę inny, bo tamten chyba kupiłem jakiś wadliwy, także musiałem go wymienić na inny. Ostatecznie parametry tego akumulatora to trzy przecinek siedem wolta, sześćset miliamperów.
Ten akumulator zasila moduł elektroniczny, który pokazuje godzinę i temperaturę. Aby ładnie przymaskować ten moduł, zrobiłem taką maskownicę małą z laminatu grawerskiego. I to by było na tyle odnośnie tutaj tego stołu. Przypomnę Wam jeszcze wielkość tego blatu dwieście dwadzieścia pięć na dziewięćdziesiąt osiem centymetrów. Spokojnie zasiądzie tutaj dziesięć osób, więc myślę, że jestem przygotowany na jakieś większe imprezy rodzinne, czy też takie większe imprezy ze znajomymi. Także jestem bardzo zadowolony, że udało mi się dobrnąć do końca. Wygląda to w miarę możliwie, myślę. Także no, tylko się cieszyć. Ja dziękuję Wam za obejrzenie tego odcinka. Trzymajcie się i do zobaczenia.